Witam serdecznie. Z tej strony Damian z firmy Softline. W aktualizacji z września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dodano na pasku narzędzi nową funkcję pozwalającą na szybkie wyznaczenie środka danego obiektu. Wystarczy teraz na mapie wybrać dany obiekt, a następnie wywołać funkcję wyznacz środek obiektu. Nadać takiemu punktowi numer, ewentualnie w razie konieczności też kod. I już mamy wyznaczony środek wskazanego przeze mnie obiektu. W tym przypadku jest to słup linii napowietrznej o geometrii multipunktowej. Współrzędne tego punktu środkowego liczone są jako średnie arytmetyczne ze współrzędnych punktów tworzących dany obiekt. Mając już wyznaczony punkt środkowy obiektu, w tym przypadku właśnie słupa linii napowietrznej, mogę zaczepić za ten punkt kartowaną przeze mnie linię energetyczną. Środek obiektu mogę wyznaczyć dla obiektów powierzchniowych, liniowych, czy też właśnie o geometrii multipunktowej, ale również narzędzie to mogę zastosować do wyznaczenia średniej arytmetycznej grupy punktów wskazanych na mapie. Wystarczy takie punkty zaznaczyć albo właśnie przeciągając kursorem myszki, albo mając wciśnięty przycisk kontrol, wybieram punkty, dla których chcę wyznaczyć wartość średnią. Współrzędne punktu dwadzieścia jeden stanowią średnią arytmetyczną ze współrzędnych tutaj tych czterech zaznaczonych przeze mnie punktów. Do tej pory można było wyznaczyć wartość średnią z pozycji tabeli. Najpierw trzeba było zaznaczyć punkty, a następnie tabela zaznaczone punkty wywołać funkcję wyznacz średnią arytmetyczną i w ten sposób też mogliśmy uzyskać jakby punkt taki średni, ale czasami łatwiej jest na mapie wskazać te punkty, dla których chcemy wyznaczyć wartość średnią. Dziękuję za uwagę. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami w programie C G E O.